Dywizja Totenkopf zdołała zapuścić się jedynie 4 km na północny wschód od wzgórza 226. Spowolniła ją artyleria i zaciekły opór 5. Gwardyjskiej Armii na linii Weseli Hutor – Poleżajew Hutor. W tym samym czasie Leibstandarte i Das Reich, operując w centrum korpusu i na prawej flance, nadal byli uwikłani w ciężkie walki z brygadami 5. Gwardyjskiej. Choć odparli atak na odcinek między sowchozem Stalinskoje a Starożewoje Hutorem, odcięli brygadę czołgów i piechoty w sowchozie Komsomolców, to sytuacja w centrum robiła się napięta. Leibstandarte wytrzymała poranne ataki na sowchoz Oktiabrski i wzgórze 252, zadając wrogu ciężkie straty. Jednakże brygady 18 Korpusu wraz z częścią 29 prześlizgnęły się między dywizjami Totenkopf i Leibstandarte, o godzinie 13 zajmując sowchoz Oktiabrski. Drugi pułk zaczął wycofywać się w kierunku wzgórza 241, gdzie znajdowały się umocnione obronne szańce oraz artyleria dywizji. Czołgi 29 Korpusu puściły się za nim w pogoń, ale po przejechaniu kilkuset metrów wpadły we własny przeciwczołgowy rów, jadąc z pełną prędkością. Atak został przerwany, a Leibstandarte przypuściła kontruderzenie, niszcząc zakłopotanych Sowietów. W międzyczasie 18 Korpus wyprowadził uderzenie w kierunku Andrzejewki i Wasiliewki, jednocześnie odcinając pozostałym jednostkom dywizji Totenkopf możliwość przeprawy przez rzekę Psel. Leibstandarte została zmuszona odpowiedzieć dewastującymi atakami, wzywając na pomoc 8. Korpus Powietrzny, dominując na polu bitwy, wszystko by zapobiec dalszym uderzeniom wroga na lewą flankę. Po zdobyciu Andrzejewki Rosjanie zostali powstrzymani przez jeden z pułków dywizji Totenkopf, podczas gdy brygady 170 i 181 najechały na wzgórze 241, przebijając się przez pozycję pułku artylerii Leibstandarte. Nabój zgrzytnął wsuwany do komory. Wystrzał zagrzmiał ostro. Łuska wypadła brzęcząc i tak w kółko. Działonowy i ładowniczy znali się na swym fachu. Wykonują swą rutynę jak maszyny, nie pomni na zmęczenie. Dziś celów nam nie brakuje, ale możemy polegać na doświadczeniu działonowego i jego intuicji. Rzadko kiedy wcinam się w ich dzieło. Mogę być skupiony na dowodzeniu plutonem. Wentylator w wieży ledwo daje radę. Od oparów i dymu, nieprzerwanej kanonady brakuje tchu i mamy mdłości. Ale nic to dla naszej załogi w ogniu bitwy. Nareszcie dostajemy rozkaz do wycofania się.
Można wystawić głowę za włas i odetchnąć. Walki trwały od rana, a końca nie było widać. Lawina rosyjskich czołgów, jak morska fala, uderzyła prosto we front, rozlewała się na flanki. Odstąpiła, zostawiając tuziny zniszczonych maszyn, a potem znowu atak. W połowie dnia musieliśmy zostawić Sowchoz Oktriabski i ruszyć na południe. Wróg porusza się wzdłuż rzeki, a nasze kompanie kąsają ich w kontrofensywach. Kolejny raz do odwrotu, a potem chwila wytchnienia. Zdążyliśmy uzupełnić amunicję, a potem ponownie do walki. Rosjanie dotarli na nasze tylne linie. Nie mamy czasu do stracenia. Witajcie w kolejnej misji. Tym razem będziemy się przeciwstawiać zbrojnemu wypadowi,
Hier Gepard 1, Panzermarsch.
który Sowieci szykowali na nasze zaplecze, które całkiem nieźle im idzie, szczerze mówiąc. Po tym, czego dokonali, grożą naszej dywizji odcięciem. Już są na naszych plecach i musimy się mocno zawijać. Jeden z powodów, dla którego zawrócono taką masę czołgów, prawda, z samego frontu. Nie chcemy się dać zaskoczyć. Jak widzimy po mapie, naciera tam bardzo dużo czołgów w dwóch potężnych grupach.
Hier Taifun. Befinden uns im schweren Gefecht im Bereich vom Hügel 241.6.
Hier ist Wolf 1 an alle. Feuer frei.
Fordern Unterstützung.
Tak jest. I wraz z nimi będzie dość duża aktywność powietrzna.
Taifun, hier Gepard 1, verstanden, wir rücken an.
Ale nam się na szczęście udało zmobilizować i uderzyć w Sowietów od flanki. Coś, co jest dla nich najbardziej zgubne. Uła. Ale w siebie wlecieli. Widzieliście tą kolizję w powietrzu? Boże. 109 goni Iła. Mam nadzieję, że przegoni go z nad naszej głowy.
Hier ist Jaguar 1. Ziel erkannt. Erfasse Ziel.
No to i mamy szarżujących ruskich.
Panzer stehen auf 12 Uhr. Entfernung 1100 Meter.
Jesteśmy niebezpiecznie blisko, bo na tych dystansach i oni nas mogą przebić.
Panzer sprengen.
Spróbujmy.
O, może weszło? Kurde, niestety nie. Musimy się zbliżyć jednakże.
Hier ist Jaguar 1. Ziel erkannt. Erfasse Ziel. Panzer stehen auf 12 Uhr.
O mój Boże, ile ich tu jest?
Entfernung 450 Meter.
Krytycznie blisko.
MG verwenden.
A, nie mogę obniżyć lufy.
Hier ist Leopard 1. Ziel erkannt. Erfasse Ziel. Panzer stehen auf 12 Uhr.
Pali się.
Entfernung 600 Meter. Panzer sprengen. Hier ist Jaguar 1. Ziel zerstört. Hier ist Jaguar 1.
Oj, od czego żeśmy dostali, ale na szczęście nie ma żadnych obrażeń poważnych.
Ziel zerstört. Hier ist Jaguar 1. Ziel zerstört.
Spróbujmy rozłupać te czołgi.
Hier ist Jaguar 1.
Na tyle, żeby eksplodowały. Wtedy będziemy pewni, co...
Ziel zerstört.
No, na przykład tak. Wtedy będziemy pewni, czy to, co zostało jeszcze stanowi zagrożenie. To mi się w ogóle nie podoba. Coś się z niego kopci. Znaczy, jakby silnik mu działał. Okej, teraz już mi się podoba. <laughs> Coś tutaj jest. Tutaj nasi towarzysze jadą. Ale widziałem, że jeden z naszych czołgów też tutaj oberwał. Ale tak, jak zresztą widzicie,
Hier ist Jaguar 1.
Panzer czwórki z długimi działami.
Ziel erkannt. Erfasse Ziel. Panzer bewegt.
Hier Gepard 1, an alle.
Auf 1 Uhr.
Eine weitere Gruppe feindlicher Panzer nähert sich von Andrewka.
Entfernung 500 Meter. Panzer sprengen.
Ausrichtung nach Nordwest und vorbereiten zur Verteidigung.
Tak, druga grupa zaraz przybędzie z tamtego samego kierunku, więc musimy się zwrócić na północny wschód. Chociaż nie, północny zachód. Tak, z tej perspektywy. I odeprzeć wojska drugiego rzutu. Pierwsze żeśmy zmiażdżyli. O, tam ktoś jedzie.
Hier ist Leopard 1.
No nieważne.
Ziel zerstört.
<laughs> Well. Ale tak, na tych dystansach, jak już operujemy, to zarówno T-34, 76 jest niebezpieczne, ale my jesteśmy o wiele bardziej niebezpieczni. Nasze działa mają lepszą penetrację na dłuższych odległościach i to jest dla nas najważniejsze.
Technicznie to my nawet mamy ładunki kumulacyjne do tych armat. Moglibyśmy kilka zabrać, gdyby było coś ciężkiego. Na przykład gdybyśmy mieli zagrożenie jakimś KW albo coś takiego. O mój Boże, ile ich tu jest. Uff, dobra. A, rykoszet. Spróbujmy w tego bliżej. Okej, za wysoko. No, ładnie. O, ten się na nas obrócił.
Leopard 1, Ziel zerstört.
Zauważył nas chyba.
Hier ist Leopard 1.
Ale łatwiej go teraz przebić.
Ziel erkannt. Erfasse Ziel.
Dobra, wy się zajmujcie tamtymi.
Panzer bewegt.
Tutaj jest...
Auf 11 Uhr. Entfernung 400 Meter.
Oni są za wzgórzem.
Panzer sprengt.
Oh shit, oh shit. Paradoksalnie właśnie jak się ustawią przodem centralnie, to mają gorszy pancerz.
1. Wir verlieren Kraftstoff. Achtung!
Jak są troszeczkę pod skosem, no to ten pancerz jest jednak bardziej wytrzymały.
Feuergefahr!
Ale i tak go możemy przebić. Na tych dystansach, panie. No jakieś 700 metrów.
Hier Gepard 1, der Feind zieht sich zurück, nachsetzen.
Hier ist Gepard 1.
Tak jest, przeciwnik poniósł takie obrażenia, że rzuca się teraz do odwrotu.
Ziel zerstört.
Bardzo dobrze.
Hier ist Jaguar 1.
My zaraz go ścigniemy.
Ziel zerstört.
To chcę się upewnić, że... Dobra, może nie wybuchło, ale niech płonie, to mnie uspokoi, bo boję się podjeżdżać do czołgu, nawet statycznego, jeżeli nie widzę, że coś z niego się dymi. Bardziej optymalnie by było, jakby zaczął się jarać, o jak ten tutaj. Bardzo ładnie. A my cóż, no jedziemy dalej.
Hier ist Jaguar 1. Ziel zerstört.
Spychamy. Spychamy to natarcie. I generalnie widzicie, że Niemcy wtedy poczuli faktycznie presję. Bo dotąd to im szło całkiem prosto, tak? Do przodu, do przodu, do przodu. Spoczy. No i nagle, kiedy na waszych tyłach zaczynają się telepać rosyjskie T-34, no, robić spustoszenie. A jeszcze, słuchajcie, jak rozegramy to wszystko z perspektywy kampanii rosyjskiej, Tam dokładnie widać te wszystkie wypady. No ale tak jak powiedziałem uprzednio, najbardziej efektywne one były wtedy, kiedy chwytały Niemców za pas. Czyli podjechać bardzo blisko. I kiedy wywiera się, znaczy zaczyna się walkę na około 300 do 500 metrów, no poniżej 500 metrów generalnie, to T-34 mają bardzo dobre szanse, tak? Mają nawet, bym powiedział, przewagę manewrowości trochę. Bo jeżeli chodzi o penetrację, to tak samo my ich penetrujemy i oni nas. Z tej perspektywy. Więc te ciaki pod tym względem są kompetytywne i nawet bym powiedział, że mają pełne przewagi. Prędkość przeładowania przede wszystkim. Chociaż tam jest trochę burdelu, ale per se przeładowanie jest ciutek szybsze. No dobra. Tam coś jeszcze jedzie. Jakieś ruskie. Więc postarajmy się ich przechwycić. Ale widzicie, jakie spustoszenie żeśmy poczynili. I pomyśleć, że tam w ogóle po drugiej stronie rzeki, hen hen, na północ od nas, jak sobie popatrzymy na mapce, to operuje Totenkopf, które prowadziliśmy w ostatniej misji niemieckiej bodaj. I oni tam przetrzebili trochę ruskich, bo bez tego to byśmy mieli o wiele ich więcej po tej stronie. Zresztą taki był zamysł, żeby odciąć Niemców od przeprawy przez rzekę.
Gepard 1, hier Zyklon. Angriff abbrechen und neue Befehle abwarten.
Niby mamy się zatrzymać i czekać na dalsze rozkazy, więc misja będzie wypełniona. Ale
Zyklone, hier Gepard 1, verstanden. An alle, stoppen und Position halten.
surprise!
Hier ist Jaguar 1.
Może tak 250 sobie ustawmy.
Ziel erkannt. Erfasse Ziel. Panzer.
O kurde, przestrzeliłem, dobra.
Bewegt. Auf 12 Uhr. Entfernung 450 Meter. Panzer sprengt.
No.
Ziel zerstört. Ziel erkannt. Erfasse Ziel. Panzer.
Pali się i tu jest zaraz drugi.
Bewegt. Auf 12 Uhr. Entfernung 300 Meter. MG verwenden.
Dzień dobry. Uła. Prosto w silnik. Już nigdzie nie pojedziesz, kochany. O, jeszcze wybuch, jak wysiadali. O, tam coś się czai. Jakiś czołg widzę. Ledwo, ledwo, ale wystaje wieża. Spróbujmy go sieknąć, jakieś tak 900 metrów.
Chyba nie. Swoją drogą, celowniki niemieckie było tyle fajne, że nie trzeba było cały czas wachlować tymi miarkami, bo można było po nabraniu odpowiedniej poprawki brać też namiary na te trójkąciki, tudzież ten centralny trójkącik, prawda? No, jak chcieliśmy podbić o 100 metrów, to nie musieliśmy podkręcać od razu, ale na przykład celować na dolną belkę, tudzież dolny... Znaczy, geometria tego trójkącika środkowego to też stanowi punkty referencyjne w odniesieniu do terenu, w który patrzymy. Więc możemy sobie w ten sposób troszeczkę pomagać w celowaniu. Okej. T-70 tam się czaiło. No i to by było chyba na tyle, bo nie widzę żadnych innych celów. Więc bardzo ładnie nam ta misja poszła. No, towarzysze do czegoś strzelają, ale nie mam pojęcia do czego. Więc tutaj się chyba pożegnam i zobaczymy w kolejnym odcinku. Ale najpierw zobaczymy sobie, jak nam poszło ze statystykami. Bo wydaje mi się, żeśmy całkiem nieźle natłukli, patrząc na tę ilość wraków za nami, nie? I przed nami zresztą. <laughs> Tak jest. Zaczerpnijmy sobie świeżego powietrza. No i bardzo ładnie. Jeden lekki i 9 aż średnich. Więc wow. Patrzcie, jaki rozpierdziel. O mój Boże. No tylko poniszczyli nam troszeczkę zaplecza. To też trzeba przyznać. I tutaj jedna strata czołgu. No, ale wymiana całkiem, całkiem niezła. Na naszą korzyść oczywiście. Ale co z tego, skoro i tak ruskich będzie 3 miliony, lol.